Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem ScamReX i zapraszam was do obejrzenia 9. odcinka z serii Holidays Minecraft. Tak, dokładnie. Co w dzisiejszym odcinku zrobimy? Przepraszam was od razu za tą długą przerwę, mianowicie już bądź ależ przygotowywałem się do, jakby to powiedzieć, niesamowitego spotkania ESG, które się już odbyło. Na kanale Króla Juliana powinniście zobaczyć 19 lipca, lipiec, sierpień, tak, lipca, 19 lipca powinien się pokazać film z ESG. Dobrze, ze mną. I teraz witam was bardzo serdecznie w 9. odcinku Holidays Minecraft. Co robiliśmy w 8. odcinku? W 8. odcinku dekorowaliśmy dom, czyli zrobiliśmy kuchnię. Tak. Postanowiłem, że dokończę budowę domu sam. Znaczy się parteru, bo z góry jeszcze nie ruszałem i magazynu też nie robiłem. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Wchodzimy do domu, taram, param, widać już piękne drzewo, tutaj takie coś, kuchnia. Zacznę was odprowadzać od początku. Zrobiliśmy kuchnię. Pierwsze, za co się zabrałem, to był pomysł na to miejsce tutaj. Zacząłem robić sobie taki telewizorek, takie pam, latareczka, że niby się świeci, działa i tak dalej. Ciasteczko jakieś, bo to zawsze fajnie się je przy telewizorze. No kto nie lubi jeść przy telewizorze, co nie? No, Olak mnie złapał. Następnie zrobiłem sobie tutaj taki patencik z tym. To jest taki book na książki, tak, audiobook, skrzynkę z książkami, tak dalej. Potem zrobiłem łóżko. Nie miałem pomysłu, <clears throat> przepraszam, gruźlica. Nie miałem pomysłu, jak zrobić łóżko, więc zrobiłem po prostu to w takim stylu. Co nie dywany. Bardzo mi się podobają w wersji 1.5.2 te dywany. Są świetne. Chyba najlepsza rzecz, jaka wyszła od ostatnich update'ów, naprawdę. Potem wpadłem na pomysł ze zrobieniem drzewa. Tak, drzewo wyszło mi całkiem ciekawicie, wrasta w sufit, wyrasta spod podłogi, ale tutaj już go nie ma. Następnym patentem było zrobienie zejścia do magazynu i tak dalej, piwnicy, więc tutaj się powstanie magazyn i piwnica, tak, dokładnie będzie on. Magazyn i ona piwnica, tak. Następnym patentem było wykombinowanie abstrakcji. Ja bardzo lubię abstrakcje i chciałem zapełnić cały, cały parter mojego mieszkania po prostu jakimiś fajnymi, że tak powiem, pierdołami. Tak, to jest dobre określenie. Więc stwierdziłem, że zrobię taką fajną abstrakcję. Nie wiem, co to symbolizuje, ale mi się podoba. Od razu wam zwracam uwagę od razu na to, że pajęczyny, z tego co mi wiadomo, nie da się zrobić takiej jako bloku w Minecrafcie, nie korzystając z Creative. A strasznie, strasznie mi się podobał po prostu projekt, strasznie mi się to podobało, jak robiłem na osobnym save'ie, gdzie robię swoje pomysły z Creative, że po prostu powiedziałem, że muszę to zrobić, specjalnie pozbierałem pajęczynę sztuczną, przyznałem, że 9 pajęczyn to jest jeden blok, zbierałem 20, 9, 8, 27 pajęczyn i sobie po prostu Zrobiłem to po swojemu i mam coś takiego. Bardzo mi się to podoba. Oczywiście symbole, kill off, tak dalej, tak dalej. Tutaj będzie niespodzianka. Tutaj na razie zrobiłem tylko takie coś. Ale nie jest najgorzej. I co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku sobie trochę pokopiemy drewna, kamienia, nie wiem, dirta, cokolwiek. Pogadamy sobie, poplanujemy może coś na przyszłość i mi się wydaje, że to by było na tyle. No dobra. Dobra, dobra, zupa z bobra. Bierzemy sobie... Nie... Bierzemy sobie kill off, tak. Weźmiemy sobie... Już mi prawie w ogóle żelaza nie ma, więc będzie trzeba się wybrać do... Nie na jakiegoś cave'a. Nie mamy desek, trzeba zrobić deski. Pach, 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 pach. Okej, mamy deski. Teraz workbench, crafting table, crafting box, stół do tworzenia rzemieślniczy. Nie, nie to, uff. Okej, tak. I jeszcze zrobię sobie, aha, właśnie, no zapomniałem. Easy. Ja jestem easy człowiek, więc nie szaleję. Zresztą po co? To nie jest hardcore tryb, tylko easy. No ale dobra. Robimy mieczyk jeszcze. Bierzemy sobie jakieś zapasy jedzenia, ale chyba jedzenia już mamy mało. Nie, mamy jeszcze 16 chleba. Pierwsze co zrobimy, to zabierzemy się za ogarnięcie, jak tam moja farma. O, proszę, moja farma pięknie porosła w nie wiem, jakby to nazwać. No, po prostu jest pełna, nieuboga w surowce. Tak, dokładnie. Marchewki, ziemniaki, zboże. Teraz tak, marchewki sobie zasiejemy tak. Ziemniaki sobie zasiejemy tak. A zboże sobie zasiejemy tak. Hop, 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 hop. Ok. Okej. Ja w sumie to sobie to już od razu odstawię. Po co mi to? I teraz tak, jakie plany są na przyszły odcinek? Na przyszły odcinek, na przyszły odcinek, czyli na 10. 10 to jest taka 1/100, więc planuję zrobić coś w miarę fajnego. Mianowicie magazyn. Magazyn powinien być całkiem ciekawie. Mam nadzieję, że mi jakoś tak... Mam patent, jak go zrobić po prostu. Może umówimy się tak. Mam patent, żeby zrobić go jakoś tak całkiem przyzwoicie. Może nawet się użyje jakichś pistonów, czy czegoś tam, do jakiejś półautomatycznej czegoś tam, tak dalej i owcie. Na razie sobie pozbieramy trochę drewna, bo nam się przyda, bo prawdopodobnie będzie drewniany ten magazyn. Chociaż nie, ja chcę zachować te realia, co nie, no jak magazyn z drewna, przecież to by pogniło wszystko. Sufit prędzej z drewna. No nie wiem, zobaczymy, na pewno drewno mi się przyda. I jeszcze raz. Aha, no i to będzie magazyn, będzie w następnym odcinku. Magazyn będzie w następnym odcinku, więc to jest już jasne. Co by wam tutaj jeszcze zaznaczyć?
Teraz odcinki osobny poświęcę na ten audiologa zrobię na temat mojej przyszłości z YouTube'em na wakacje, ponieważ już za 2 dni wyjeżdżam autokarem na kolonię, tak bardzo fajną, strzelanki i tak dalej. Natomiast po jakichś na 2-3 dniach po powrocie z moją dziewczyną wyjeżdżam nad morze, więc nie będziemy przez następny tydzień ponad. Więc dopiero planuję gdzieś tak 15, tak, nie 15, no 15 planuję coś wrzucić na YouTubie i może to będzie nawet 11 odcinek z, nie 11, no może to będzie ten odcinek właśnie z magazynem. A jeszcze przed wyjazdem może uda się nagrać coś albo coś zobaczycie właśnie u Juliana właśnie to ASG, SGA, ASG, jak to powiedział Kali, AKG. Jezu, przecież ja mam trzcinę cukrową. Dobra, tu mamy informacje już podane tak mniej więcej z wierzchu. Co jeszcze tutaj odnośnie informacji? Przeprosiłem już was za to, że mnie nie było tyle czasu. Nie przepraszałem was za to, że mnie nie było tyle czasu, więc mi się wydaje, że wszystko jest mniej więcej gitara. Po co mi, że tak powiem... Aha, no właśnie. Magazyn robimy w następnym odcinku, a w następnym odcinku powinniśmy się zająć, zaraz wam pokażę, bo od tego jest ten odcinek. Hop, szybciej jedz to. Hop, hop. A w następnym odcinku planuję zrobić strych. Tak, i teraz mam fajny patent ze strychem, ponieważ tutaj będzie wejście z jednej strony, a tam będzie wejście z drugiej strony. Tutaj będzie ściana oddzielająca, że tak powiem, to na pół, chociaż nie. Mam plan zrobić takie coś fajnego, że tutaj idzie ściana i tutaj się ona tak fajnie, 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 fajnie tworzy taką kolumnę, z tej strony taki łuk, co nie, tutaj. I tu będzie pierwszy taki pokój, taki z taką krzywą ścianą, tam będzie drugi. Tutaj będzie zaklinacz, tak, zaklinanie przedmiotów i tak dalej. Na dwa poziomy prawdopodobnie zrobię, do 15 i drugi do 30. Jak pozbieram więcej tej trzciny i zabiję więcej krów. Natomiast tutaj planuję zrobić... Czekajcie, Jezus Maria, co jest w tym Minecrafcie? Jakie mamy klocki w Minecrafcie? No no to kowalstwo całe. Aha, no i tak, i alchemię, no wiadomo, alchemia i tak dalej. Chociaż nie wiem, alchemia tutaj, a kowalstwo się zrobi w tym trzecim pomieszczeniu sztucznym, co tu będzie z łuku i przy okazji wyjście na balkon. Mi się wydaje, że to całkiem ładnie wyjdzie, bo mi się wygląda tutaj, że to tak też ładnie wygląda. Oczywiście tekstur pack HD musi być, bo to jest naturalny Minecraft, nie jakieś mody, jakieś tutaj latające gówna w górnym prawym rogu i jakieś informacje, gdzie jest mój dom, bo przecież każdy ma prawo się zgubić. Nawet ten, co nie ma dezorientacji w terenie. Zapada noc, to dobrze. Pierwsze, co muszę zrobić, sobie zmienić kolor zbroi na fioletowy, bo mi nie pasuje.
O proszę, krówka, świnka. Dawaj miecho. Okej, o proszę, następne. I ile was tutaj dzisiaj jest? Jeszcze konia nie znalazłem, nie dojechałem. Znaczy, <clears throat> jeszcze nie oswoiłem konia, tak? Ale dobra, zejdziemy tutaj. Co my tutaj mamy? Węgiel, wągiel. Oj, spadnę tu, nie spadnę, okej, żyję. Teraz tak, tam jest... Przyda się nam żelazo, tak, przyda się żelazo. Przejdę, hop, hop. What the fuck? Dobra, nie, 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 tego nie było, tego nie widzieliście, to jest, tak, to było głupie. Jezus Maria Boska Święta. Już idę, idę, czekajcie, tylko sobie wezmę jakiś budulec, drewno, deski, dirt, dirt, dajcie mi dirt, cobblestone. Okej, idziemy z cobblestone'em. Szybko, Jezu, co ja zrobiłem? Ale ja jestem głupi. Ale jam jest głupi. Pająk, hop. Co on ma? Ulol, on ma enchantmentowany ten łuk cały ten. No nieważne, na razie znikasz, man. Bo ja tutaj potrzebuję odzyskać swój sprzęt, bo jestem ułomem. Ja zaraz, to chyba pierwszy raz zginąłem w Minecrafcie. Z reguły ginę późno. Oj, dobra, czk, czk, czk. Tutaj już nie będę ryzykował, spadłem gdzieś tutaj, tak, czyli muszę spaść. Hop. Dobrze, jakbym spadł na to. Okej, spadłem, żyję. I teraz tak, ja spadłem, aha, jestem tam. To przydałoby się, żebym... Oj, lagi mnie chwyciły. Przydałoby się, żebym spadł teraz tutaj, na to sobie skoczył. Hoppa, hoppa. Okej, teraz tu, tu. I tu chyba się nie zabiję, jak spadnę. Okej, nie spadłem, żyję. Mam wszystkie itemy. O, to jest, o, redstone nawet jest. Tu sobie go zaraz zbierzemy. Drewna miałem dużo, tak. Gdzie są moje buty? Gdzie są moje buty, ja się pytam. Jezus Maria, lagi mam. Moje buty, gdzie one są? Exp, wszystko, buty, gdzie to wszystko znikło? Co to się stało się? No nieważne. Trudno, buty straciłem, nagi jestem lekko. Teraz tak, żeby was nie oślepił. A jest tutaj coś jeszcze. Oj, chodź tu, hop, hop. Tutaj coś jest, tutaj jest to. Tam już nic nie ma. Do lawy chyba nic nie wpadło. A jak tak, to bardzo trudno. Muszę sobie wziąć... Tak, to tutaj sobie wezmę. Sorry, że ciemno. Może być przez chwilę ciemno. Nawet przez dłuższą chwilę. Potrzebuję redstone'a, sobie wezmę trochę. Redstone mi się przyda. Co ja słyszałem coś? No nieważne. Okej, mamy redstone'a trochę. Węgiel, wągiel. Żelazo, tak, żeliwo wapienne. Przyda się też. Sorry, że ja w ogóle taki dzisiaj jestem taki w humorze. <laughs> To jest dziwne. Ale jakoś mam humor. O, proszę. Co my tu mamy? Jaki to jest w ogóle poziom? <gasps> Ty. Tak szybko jesteśmy na 14. Lul. To była najbardziej ekspresowa wycieczka w dół, jaką w życiu miałem. Chociaż w sumie można by było stwierdzić, że wcześniej też już tak coś było, ale... Oj, nie, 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 ja nie chcę tu spać, ponieważ spadłem tutaj to...
Jakbym tutaj spadł, to by było niefajnie. Okej, zbieramy. Złoto się przyda, tak, złoto się przyda bardzo. Dobrze, że to jest oświetlenie naturalne, bo byście mnie znienawidzili za to, że tutaj tak ciemno kopię, no ale w sumie... Ale w sumie jest dobrze. Mój magiczny kilof, hop, tutaj coś jest, nie ma nic. O. Myślałem, że tam jest diament. Ja bym się śmiał, jakby był diament. Lapis lazuli, dzień dobry. Ale w sumie można poszukać diamentu. Ty właśnie, w tym odcinku sobie poszukamy diamentu. Nawet nazwę taki odcinek w poszukiwaniu diamentu. O właśnie, proszę bardzo. W poszukiwaniu... O, tam coś mam? Co to tam jest? Co tam jest? Lul. Ale fajnie. No nie no, ja się tam nie zapuszczam, bo ja się jeszcze zgubię, co nie? Ja mam wielką dezorientację w terenie. Odejdę 110 kratek od domu i jeszcze się odwrócę w złą stronę i tu Jezu, bo nowy save trzeba wczytać. Albo, nie wiem, grać na serwerze, którym jest set spawn, ale nie mam też pamięci zbyt dobrej, więc bym zapomniał komendy na... Co? O czym ja mówiłem? Co ja robię? No czekajcie, muszę przypomnieć. A, nagrywam odcinek. Dobra. Diamenciki, diamenciki, proszę, dajcie mi więcej diamentów. I need more diamonds. O, jest trochę żela węgiel. Nie węgiel. Okej. Nie wiem, ile ten odcinek już nagrywam, tak nie patrzę. Ustalmy, że nagram go tak do pi razy oko 10 po. 6 minut jeszcze mam. Żeby was niezbyt zanudzać moim nudnym, wątłym gadaniem, tak. Chociaż mi się wydaje, że nie mam takiego wątłego gadania. Chociaż mówią, że seplenie i chyba mają rację. Nawet sam słyszę, jak mówię, jest takie, wiecie, o co chodzi. Wiecie co? Poszedłem tam, ale się trochę cykam. Wiecie, cykam się. Mogę tu skoczyć? Mogę. Tutaj też chyba będę mógł skoczyć, chociaż nie wiem, będę mógł skoczyć. I tu sobie jeszcze skoczę. I tutaj sobie skoczę. Okej. Jak jest to jest poziom? 13, okej. Jezu, myślałem, że to jest lawa. O, jestem... Czy miałem powiedzieć wioskowy hycel na kawałek lapisu lazuli? Skąd mi w ogóle przyszło do głowy wioskowy... <gasps> Tam coś widziałem? A nie, wydawało mi się. Dobra, tutaj jest ciemno, to nie idę, żeby was nie zainteresować. Tu mamy ten redstone, tak? Wiecie co, nie wolno kopać pod siebie, tak? Chyba że musicie. O, jest lawa, jest, ile tego jest, okej. Tam jest lawa? Nie, wydaje mi się. Więcej żelaza. Szybciej, szybciej, więcej żelaza. Czemu ten kilof jest taki słaby? Czemu ja sobie go nie ten ulepszyłem? Dziewiąty... <gasps> No nie, ja spadłem, straciłem 30 level, mam dziewiąty. No co to jest? Będę musiał znowu się uganiać za węglem i kopać. Okej, dobra, tego nie ruszam, bo to mnie przeszkadza. Tam sobie chyba da zejść, tak, o, popłyniemy sobie wpław. Nie, nie, nie wpław, z pławem. Z wpławem. Sobie usunę. Jezus! O, fajnie, fajnie, dziękuję. Ty też możesz spaść, mi zrobisz drogę. Nie, tak już jest niefajnie. Hop. O Jezu! Nie!
Jezus Maria. Dobra, hop, już tutaj nie idę, trzeba uważać pod nogi. Jezus, jak ja tu w ogóle tędy wszedłem, że ja tu nie wpadłem do tego. Ja to mam szczęście, jak kurde, nie wiem, nie mam szczęścia. Dobra, tutaj się może wam wydawać ciemno, więc szybko wykopię, chociaż uderzę w to i powinno być jasno. Pięknie jest jasno. W miarę. Okej, yo, yo, yo. Tutaj uderzę w to. O, tutaj uderzę w to pięknie. Mamy takie ładne surowce koło siebie. Jakby jeszcze był diament, to by to w ogóle wyglądało epicko. Szybciej więcej złota, jeszcze jeden, tu zapalimy to, żeby to się lepiej świeciło. Wydobędziemy jeszcze trochę, jeszcze trochę. Jezus, ile tego tutaj jest. Jakaś istne zatrzęsienie surowców. Ale dobra, okej. Mamy wszystko, co powinniśmy mieć. Ten mikrofon tak trochę dziwnie mi leży na twarzy. Uuu, tak, ja lubię, bardzo lubię, tak, lubię. Znaczy nietoperzów nie lubię, ale lubię ten system. Zapalimy sobie światło, takie pseudo. Okej, tutaj mamy lapis lazuli. I teraz trzeba się rozejrzeć, czy tam nie ma gdzieś diamentów WTUA. Nie ma tam gdzieś diamentów WTUA, więc musimy iść tam, gdzie to jest ta nasza latarka sztuczna. No nie wiem, możecie jeszcze przez chwilę widzieć cień, mrok i tak dalej. Tam nie ma diamentów WUA. To się coś zbagowało, no ale nieważne. Okej, wracamy się tam, skąd przyszliśmy, czyli mniej więcej nie wiem skąd, ale wiem o tym, że moje koordynaty to jest 290 coś na coś na coś. No nie wiem, tak czy owak, jest dobrze. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać ogólnie teraz. O Jezu, nie ma już światła. Nietoperze mają zarąbistą sytuację, one sobie tymi swoimi czułkami wyczuwają, że tak powiem, one wyczuwają, że tak powiem, obiekty, które znajdują się przed nimi i potrafią w odpowiednim momencie uniknąć ich, tak. One po prostu są ślepe, jak kret. A kret jak nietoperz. No i to w sumie się trzyma kupy. Dobra, i słuchajcie, bo ja naprawdę już nie wiem, gdzie mam iść, więc pójdę sobie tędy. O Jezu, żebym tu nie spadł. Ja zaraz tu bym sobie jeszcze zszedł, zobaczył, może tutaj coś jest. Poczekajcie, param, param. Tutaj nic nie ma? Co mnie tutaj ciągnie w tą stronę? Dobra, tutaj nic nie ma. Tutaj byłem, w tym miejscu chyba, chociaż nie jestem pewien. Hop. Muszę teraz wskoczyć w to miejsce, skąd wszedłem, czy gdzieś tutaj. O! Jezu, żebym spadł. Co by było jakbym... Jezu! O my God. Ale ja farcę. I am lucky boy. Boja ja. Dobra, o, idziemy w górę. Jest, o, są, widzę, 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 tak, widzę pięknie. Widzę, wiem więcej, to jest życie, to mój sensei, tak. Dobra, wrócimy się na zewnątrz, poczekajcie. Tutaj gdzieś zaraz wykombinuję jakieś kotne wyjście w górę. Tylko teraz tak, tam, aha, tam widzę to, tam jest wyjście, dobra, no to teraz zasuwamy do góry, hop, hopa. O, mam jeszcze trochę gravela. Już nie mam gravela. Niestety nie udało nam się zdobyć diamentów. Niestety nie nazwę tak tego filmu, bo... U, jak to fajnie wygląda, lol. Dobra, teraz trzeba jakoś to iść tak konkretnie do tej góry. No dobra, idziemy na pałę do góry. Nie toperz, spadaj.
Nawalam tą myszką jak powalony. Okej, o, tu, widzę coś. Chodź, tu, tak, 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 tu, chodź, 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 okej. I teraz tak, a teraz, Jezu, trzeba do góry tak zasuwać. No dobra, idziemy do góry. Hop, tej. And left, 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 and left, left, right. In, out, in, out, shake it on the about, and hoogie boogie and the chowder around. That's what is of a fight. Nie wiem, czy to był turecki, czy to był angielski, ale jak byłem kiedyś w hotelu, to śpiewali taką piosenkę. Ona się zaczynała mniej więcej tak. Poczekajcie. Coś tam gość gadał, że zaczynamy od wolnego tempa, jest... Poczekajcie, muszę sobie to przypomnieć. Najpierw robisz tak, potem obrót. To nie jest, Jezus, czekaj. Aluli, luli, nie, nie, Jezus, nie to. No nieważne, nieważne. Może jak sobie przypomnę, to jakoś to wam zaprezentuję. Jeszcze idziemy do starego domu. On mi się najbardziej w sumie podoba. Oddamy te wszystkie surowce, które dzisiaj pozyskaliśmy, czyli 18 kobla, ten stack tego, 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 trochę tego, tamtego, owego. Weźmiemy to od razu przetopimy. Mamy przy przetapiarce trochę tego węgla. Nie mamy węgla, o, jest jeden węgiel, to fajnie jest, dobrze. Ale i tak węgla jest trochę mało. Więc 8, o, 64, no to czekajcie, tak, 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 okej, hop, hop. Po 4 sobie weźmiemy, parem, padum, tak, tak i tak. Okej, i zasadzimy sobie gdzieś drzewko, może będzie tu, o. Proszę, jak ładnie, zasiądziemy sobie w naszym, że tak powiem, tym miejscu. No dobra, no to trzeba skończyć to.
Cześć, witam, żegnam się z wami teraz bardzo serdecznie. Ja jestem ScamReX, mam nadzieję, że 9. odcinek o przynudzaniu i kopaniu i spadnięciu i zabiciu się i o gadaniu ogólnie bez sensu przez nie wiem ile wam się spodobał. I liczę, że następny odcinek, w którym będziemy kopali magazyn, się wam spodoba.
Tak więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, piszcie, nie wiem, co chcecie pisać, może jakiś macie fajny pomysł na to, co mogę zrobić w Minecrafcie w następnych odcinkach, oczywiście na miarę swoich możliwości, w sensie, że z posiadanymi surowcami, nie od razu, żebym nie wiadomo co robił. I widzimy się, wydaje mi się, że w następnym odcinku, kiedy to będziemy robić magazyn. Jakby coś się zmieniło, to padę, patrzę, padę, usłyszymy się wkrótce. Nara.